Szczęść Boże notariuszom polskim, których zawodu piękne tradycje Ministerstwo Rządu Zjednoczonej Łże-Prawicy upiera się zdewastować. Mam wrażenie, że jesteście daltonistami, że po prostu nie odróżniacie zielonego od czerwonego, nie odróżniacie prawa cywilizowanego od bezprawia, od barbarzyństwa. To fakt, że z notariusza, który jest powiernikiem, owszem, w niektórych przypadkach również tajemnic, powiernikiem spraw należących do sfery prywatności, którą wyście zgwałcili i unieważnili w Polsce w ostatnich latach, ten notariusz ma stać się urzędnikiem rządowym. Funkcjonariusz, osoba zaufania publicznego to brzmi dumnie, ale teraz chcecie, żeby był to urzędnik w pełni lojalny wobec ministra, który dysponować będzie grubą pałką. Grubą pałką rzeczywiście, jeśli nie jest dla was oczywiste, że likwidowanie komuś interesu na podstawie nominacji, na podstawie domniemania, bez udowodnienia winy, bez wyroku sądowego, a zatem bez prawa do obrony, a zatem bez aktu oskarżenia lege artis spisanego. Jeśli wy nie widzicie, że to jest barbarzyństwo, to argumenty na cóż się tutaj zdadzą. Z ostrożności procesowej Konfederacja ponawia wniosek o odrzucenie tego projektu. Złożyłem go jako przedstawiciel koła, również jako prawnuk notariusza Karola Brauna z Tarnowa i z Niska. I smutno mi, panie ministrze, że to pan właśnie forsuje ten projekt. To, żeście zmienili tam poprzeczkę, podnieśliście, że to tylko w wypadku ciężkich przestępstw. No tak, ale umówmy się, właśnie akurat kto jak kto, ale tutaj zgromadzeni świetnie wiedzą, że nie ma takiego człowieka, na którego by się nie znalazł paragraf. I chodzi zatem o ryzyko, a jak ryzyko, to i gwarancję zaistnienia sytuacji nacisku, a zatem korupcjogennych, sytuacji, w których pod groźbą, że no chłopie, postawimy cię w stan likwidacji, ciebie, twoich pracowników, notariusz będzie proszony o drobną przysługę, być może uchylenie sejfu, być może otwarcie szafy, po to, żeby pan minister, a może jakieś osoby trzecie, może minister nie ma złych zamiarów, ale osoby trzecie, czwarte i piąte, żeby mogły wywierać naciski na szkodę obywateli i notariatu. Zły projekt, fatalny projekt, barbarzyński, do odrzucenia.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Tomasz Zimoch, Polska 2050.